Dzień dobry lub dobry wieczór, drodzy słuchacze, z tej strony Wasz Soul Voice. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć i przypomnieć na temat enzymów trawiennych, jaką pełnią rolę i dlaczego są tak ważne w naszym życiu. A zacznę od tego, że nawet najlepiej zbilansowana, słuchajcie, dieta nie pomoże w sytuacji, gdy organizm nie będzie w stanie przetworzyć otrzymanego pożywienia. Co mam na myśli? Przetworzenie natomiast rozpoczyna się od zdolności ludzkiego, słuchajcie, ciała do trawienia, czyli rozkładania pożywienia na substancje odżywcze, które mogą być, kochani, w takiej postaci absorbowane przez organizm człowieka. Stały pokarm bowiem nie jest w stanie dostarczyć minerałów i witamin. Staje się to możliwe dopiero, gdy ulegnie przetworzeniu. To zaś możliwe jest wyłącznie dzięki, no cóż, właśnie enzymom trawiennym, które rozpoczynają proces przetworzenia pokarmu na tak zwane związki absorbowalne. No nic, to tak sobie ładnie zaczęłam, nawet mi się udało. Co, kochani, mogę Wam powiedzieć o enzymach trawiennych? Myślę, że nawet dość sporo, ponieważ one w moim życiu są bardzo ważne i przyjmując je bardzo mi pomagają, więc jestem pewna i zapewniam, że pomogą Wam wszystkim i tak samo jak probiotyki powinny być numer jeden nawet przed witaminami i minerałami, chociaż tak też nie powinnam powiedzieć, bo to wszystko powinno być numerem jeden. No cóż, enzymy, kochani, trawienne, najogólniej rzecz ujmując, to grupa enzymów tak zwanych wydzielanych w układzie naszym pokarmowym. W rzeczywistości jest to grupa różnych enzymów, z których każdy odpowiada za katalizę rozkładu innych, słuchajcie, związków złożonych do tak zwanych związków prostych. Tym samym część tych enzymów obejmuje rozpad aminokwasów, podczas gdy inne osłabiają wiązania w węglowodanach, tłuszczach i innych substancjach. Enzymy wytwarzane są naturalnie w organizmie przez gruczoły trawienne, słuchajcie. Jednak nie zawsze ich ilość jest wystarczająca do prawidłowego funkcjonowania naszego organizmu. I tutaj się robi problem. Proces trawienia tym samym rozpoczyna się już na etapie jamy ustnej, gdzie są, kochani, wytwarzane właśnie enzymy trawienne. Odpowiadają za to, kochani, ślinianki. Później zadanie rozkładu przyjmują od nich enzymy wytwarzane w żołądku i naszych jelitach, a także, kochani, przez inne nasze narządy, między innymi drogą trzustkę.
Jaka jest, kochani, ta rola tych cudownych enzymów trawiennych? Powiedziałabym, że organizm człowieka wytwarza większość enzymów trawiennych niezbędnych do jego prawidłowego funkcjonowania. Ich generalnie rola natomiast sprowadza się do dwóch głównych funkcji. Po pierwsze, enzymy, słuchajcie, trawienne odpowiedzialne są za rozkładanie pokarmów, absorbowane składniki odżywcze. Za najbardziej znany enzym w ogóle uważa się amylazę, która ułatwia, słuchajcie, rozkład skrobi. Lipazę, która wspiera rozkład tłuszczu, oraz proteazę, wyspecjalizowaną, powiedziałabym, w rozkładaniu białek. Oraz po drugie, metabolizujące enzymy trawienne przejmują natomiast następnie procesy rozpadu pożywienia. Mają one za zadanie ułatwić z kolei trawienie składników odżywczych na poziomie właśnie komórkowym. I prawidłowa ilość enzymów trawiennych w organizmie to jedyna gwarancja, słuchajcie, zdrowia i prawidłowego działania procesów trawiennych w naszym organizmie. Mam nadzieję, że w miarę prosty sposób jakoś mi się to udało powiedzieć, co mam na myśli. Także enzymy trawienne, kochani, są bardzo ważne. Nietolerancja na przykład laktozy spowodowana jest niemożnością jej prawidłowego trawienia, tak jak jest na przykład w moim przypadku, czyli brakiem odpowiedniej ilości enzymu laktazy, którego ja nie mam. Enzym ten produkowany jest w rąbku szczoteczkowym nabłonka jelita cienkiego i bierze udział, kochani, w hydrolizie laktozy do cukrów prostych, czyli glukozy i galaktozy, które z kolei są e, przez nasz organizm lepiej przyswajalne. W przypadku niedoboru właśnie laktozy, e, laktazy, przepraszam, mamy do czynienia z objawami nietolerancji właśnie laktozy, czyli biegunkami, wzdęciami, bólami brzucha czy nadmiernym e, wyrzucaniem różnych gazów jelitowych. I dzięki preparatom, które zawierają właśnie enzym laktazę, możliwe jest przeciwdziałanie tym objawom i uchronienie wszystkich osób, łącznie ze mną, z nietolerancją przed koniecznością, kochani, całkowitej rezygnacji ze spożywania produktów mlecznych. Tak bym to właśnie ujęła. Zazwyczaj wystarczy przyjąć jedną tabletkę preparatu przed każdym posiłkiem z mlekiem lub jego przetworami, aby uniknąć przykrych dolegliwości ze strony układu pokarmowego. Niemniej jednak ja nie jestem generalnie za przyjmowaniem tabletek i wolałam odstawić cały ten nabiał, ponieważ to już jest inna teoria. Uważam, że niestety nie jest dla nas zdrowy, ze względu, że właśnie posiada laktozę.
No ale nic. Do rzeczy. Dzisiaj rozmawiamy na temat enzymów trawiennych, więc nie chcę się tu rozwodzić, bo znowu nie starczy mi czasu. Jeśli chodzi o te enzymy trawienne, kochani, a refluks, bo taka rzecz chyba jest znana wszystkim. Refluks, kochani, to jest cofanie się treści żołądkowej z żołądka do waszego przełyku. Dolegliwość ta, czy też dolegliwości tej towarzyszy najczęściej uczucie palenia, pieczenia w okolicy mostka oraz w gardła. Refluks spowodowany jest nieprawidłową pracą żołądka, co oczywiście u mnie jest normalne ze względu na te wszystkie przypadłości, która prowadzi do, kochani, niedomykania się jego zwieracza i powiedziałabym wypuszczenia treści żołądkowej na zewnątrz. I aby temu zapobiec, konieczne jest dążenie do utrzymania odpowiedniego składu soków trawiennych, w skład który wchodzi między innymi enzym pepsynogen. Pepsynogen wraz z kwasem solnym przekształcony jest z kolei w postać pepsyny, która właśnie trawi białka, tłuszcze i cukry. Pepsynę z kolei możemy, kochani, przyjmować z kolei również um, samodzielnie w postaci też tabletek, często łącząc, łącząc ją z betainą H C L, która reguluje zakwaszenie żołądka. Jeśli chodzi o betainę H C L, będę robić o tym osobne nagranie, ponieważ jest to bardzo ważny składnik, o którym będę chciała Wam opowiedzieć, regulujący właśnie nasz żołądek. Niedobór enzymów, kochani, trawiennych to bardzo poważna sprawa, której nie należy lekceważyć. Prowadzi to bowiem bardzo często do poważnych schorzeń. Głównym, moi drodzy, problemem jest to, że początkowo brak enzymów trawiennych skutkuje wprawdzie wieloma nieprzyjemnymi objawami, jednak bardzo często są one, słuchajcie, tymczasowe, dlatego nie zwraca się na nie zbytniej dużej uwagi. Warto jednak zainteresować się, kochani, poziomem enzymów w organizmie, gdy odczuwa się chociaż część z poniższych dolegliwości. Ciągły głód, rozdrażnienie, szybki przyrost masy ciała, zmęczenie, skurcze mięśni, wzdęcia, przewlekłe zaparcia, częste zakażenia grzybami candida, zapalenie jelita grubego, powolne, co jeszcze, niewłaściwe trawienie, no cóż. Natychmiastowe działanie umożliwi uniknięcie poważnych konsekwencji, kochani, zdrowotnych. Ja nie żartuję. Przewlekły brak natomiast doprowadzić może do pojawienia się poważnych zaburzeń trawiennych i metabolicznych, a w konsekwencji nieprawidłowego funkcjonowania w ogóle całego naszego organizmu.
Jeśli chodzi o uzupełnianie enzymów, kochani, trawiennych, jest on możliwy po prostu i bardzo potrzebny. Czyli to uzupełnianie przede wszystkim należy do zdania sobie sprawy, z czego to wszystko tak praktycznie wynika. Spowodowane uzupełnianie niedobór ten tak zwanych enzymów spowodowany jest i być może zaburzeniami czynności waszej wątroby, pęcherzyka żółciowego, jelita cienkiego również. W takich przypadkach konieczna jest, kochani, wizyta u lekarza. Bardzo często jednak niedobór enzymów trawiennych wynika z nieodpowiedniej naszej diety, czy też nagromadzenia różnego rodzaju toksyn w organizmie, a tyle lat, ile każdy z Was żyje na tym świecie, przez tyle lat zbiera swój bagaż toksyn. I taka jest prawda. Powodem może być również podeszły wiek, bo wraz z upływającymi oczywiście latami automatycznie zmniejsza się ilość wytwarzanych enzymów. No cóż, w tej sytuacji pomocą będzie w ogóle zmiana nawyków żywieniowych, ułożenie bardziej zbilansowanej, kochani, diety, a także spożywanie produktów wspierających w ogóle Wasze trawienie. Należy do nich przede wszystkim żywność roślinna, rośliny strączkowe, kapustne, surowe warzywa, owoce ze suszonych różnych e, rzeczy, co już jeszcze mogę powiedzieć, z uwzględnieniem papai i ananasów. Również istotne jest oczyszczanie organizmu, które powinno być, słuchajcie, następnym krokiem do kuracji. Przywróci to odpowiednią pracę wątroby i trzustki, a także pozwoli odzyskać, kochani, tą równowagę mikroflory waszej jelitowej, biorącej bezpośredni udział w produkcji właśnie tych enzymów trawiennych. Pomocą będzie również zewnętrzna suplementacja w formie probiotyków i enzymów trawiennych razem, które przywrócą dobre samopoczucie, kochanie, i zdrowy wygląd waszej sylwetce. Dlatego trzeba pamiętać o tym, żeby również um, z enzymami trawiennymi przyjmować probiotyki. Na temat probiotyków już nie będę opowiadać, ponieważ nagrałam osobny filmik, więc zapraszam Was do odsłuchania filmiku o probiotykach i wtedy połączycie sobie razem te wiadomości i myślę, że dojdziecie do tego samego wniosku co ja, że zarówno probiotyki, jak i enzymy trawienne są tak zwaną nieodłączną całością, muszą być przyjmowane razem i najlepiej, kochani, każdego dnia, żeby poprawić po prostu funkcjonowanie całego naszego organizmu. Czym są, kochani, te enzymy trawienne? Tak dla przypomnienia, enzymy trawienne to Specyficzna grupa, słuchajcie, białek wydzielanych w układzie pokarmowym człowieka, odpowiedzialnych za przyspieszenie rozkładu um, złożonych związków z pożywienia do jak najprostszych um, do strawienia cząsteczek, co z kolei zachodzi w procesie hydrolizy, które mogą zostać wykorzystane przez organizm do licznych reakcji. Ich produkcja z kolei zachodzi głównie w trzustce i jelicie cienkim, ale również przez gruczoły, e, gruczoł ślinowy, e, czy też żołądek. No, może jeszcze szybciutko o przyczynach niedoboru tych enzymów trawiennych. Przyczyn może być naprawdę wiele, ale do głównych zaliczyć możemy z pewnością przesiąkliwe tak zwane jelito, stany zapalne, kochani, wywołane przez alergie pokarmowe, z tym się ja borykam, przewlekłe stresy, co mamy wszyscy, ekspozycja na wszechobecne oczywiście toksyny, cóż jeszcze, procesy starzenia, jak najbardziej zmniejszona produkcja, kochani, kwasu solnego, ponieważ um, kwasowe środowisko jest wymagane do aktywacji tak zwanych enzymów odpowiedzialnych za trawienie protein, no i jeszcze powiedziałabym predyspozycje genetyczne. No i mamy taką niezłą układankę. Dla kogo są, kochani, potrzebne te enzymy? Osoby z upośledzonym funkcjonowaniem trzustki w przebiegu chociażby choroby leśniowskiego Crohna, celiakia czy cukrzyca, gdyż jest ona odpowiedzialna za produkcję kilku enzymów, lipazy trzustkowej, amylazy trzustkowej, nukleazy oraz, kochani, nieaktywnych proenzymów trypsynogenu, chymotrypsynogenu i proelastazy, przekształconych odpowiednio na przykład w trypsyny, chymotrypsyny i elastazy, a więc ich brak, braki muszą zostać, kochani, uzupełnione i celem zwiększenia absorpcji właśnie składników pokarmowych, a szczególnie witamin rozpuszczanych właśnie w tłuszczach, oraz wsparcie enzymami trawiennymi może okazać się korzystne dla osób borykających się z, z nieszczelnymi jelitami przy doświadczeniu z chorobą wątroby, jeśli mamy uczucie zatrzymania skonsumowanego, powiedzmy, pożywienia w żołądku, również przy problemach dotykających szereg grup osób, takich jak zatwardzenia, wzdęcia, gazy, niestrawności. I jeżeli zauważymy, że w naszym stolcu znajduje się niestrawione cząstki pokarmu, również dla osób z doświadczeniem, z doświadczeniem raczej refluksu żołądkowo-przełykowego. Pozdrawiam!